Raz, szybciej.
Ten jest jakiś...
Może... Ej, zjedziesz, zjeżdżam!
A, ten jest jakiś gorszy! <laughs> Czekaj. Jadę. Już?
Nie wiem.
To wyjrzyj.
Tak miało być? Jak wyjrzyj.
No zobacz, czy jest dobrze.
No zobacz już.
No z hełmu wyjrzyj.
A dobrze.
Już?
Tak.
A stoi?
No przecież nie jedzie.
No to dobrze. Mogłaby już odpaść, bo program i tak nic nie pomoże prawdopodobnie. Niestety mój plan spalił na panewce. Wielkich zmian nie będzie, będę się musiał męczyć z nią dalej. Będziemy ją uczyć po prostu powoli, stopniowo.
A teraz przerwa. Będzie kolorowo. Zapraszamy na reklamy.
Balony.
I konkurencja pogromcy balonów.
<laughs> Trafiłem.
No. Źle nastawił dzidę pan Paweł, ale się poprawia.
Dobrze.
Coraz lepiej.
Jakie kabli. Gigant.
Elegancko.
Elegancko nawet, oczywiście.
Teraz można lecieć za jednym, dobra. Rozbujaj go i od razu.
Jeden, drugi, świetnie. Został jeszcze tylko ten balon, co ma w ustach pilot. Zrobi z gumy czy nie?
No, no, światło.
No i teraz holowanie. Pani Justyna
Wrzuciłaś ten wsteczny?
Chyba tak.
Słuchaj, czy, y, czy znowu jedziemy na drzewach?
Znaczy to one już teraz nas kierują, to już ja nie wiem.
Cofa samochód? Pani Teresa jest pierwsza.
Dlaczego nie jedziesz?
No to ona chyba powinna jechać pierwsza.
Ty jedziesz!
Dobra, już.
Ma być naprężona linka. Jeszcze w gazu trochę.
Jedź, jedź, jedź.
Gazu, gazu, gazu. Gazu, Justyna.
Czy ona gdzieś zjeżdża na bok?
Jedź, poczekaj, bo... Justyna!
Czekaj, bo my tu...
Ja jej nie widzę już, ona odjechała.
Poczekaj, poczekaj, bo wyprost... poczekaj, bo ona zjechała.
Jak ja mam zrobić to na prosto, Ola?
Gdzie ona jest?
Poczekaj, bo ją zajedzie z boku. Justyna, wyprostuj samochód!
Kręciło mi się!
Wyprostuj!
To teraz muszę w tą!
Co?
W tą! Ja, wy nie!
No to jedź, pleciesz, jedź do
A co ona ma zrobić?
Poczekaj.
tyłu!
A ona myśli może, że nas ma wyprzedzić na tym sznurku.
Ale wy też, bo was pociągnę!
No to pociągniesz, ja będę...
Wyprostuj samochód, ustaw się za nami!
Jak mam go wyprostować, jak tam jest podpięte liny?
Tylko nie gazuj, kurna, bo się znowu samochód schrzani.
Jak mam go wyprostować?
Pani Pisia idzie do ciebie.
Idź tam może do niej. Ona nie...
Ona nie rozumie. Kurde, no drzwi się zablokowały.
Jak ja mam go wyprostować?
Justyna, wyprostuj samochód i ustaw się za nami.
Jak mam go wyprostować?
Dobra, to niech jedzie z boku.
No cofnij się trochę do tyłu i wyprostuj samochód.
Pani Justyna trochę się zdenerwowała.
To niech jedzie.
Powiedz im, że one muszą trochę też pod, podjechać.
Stój!
O, no, no, no.
No dobra, niech jedzie.
Liny z boku.
Jedzie? Bo ja jej nie widzę w ogóle w lusterku.
Misia, może stanąć na chwilę?
Już tam.
Aha, rozumiem. No przecież to jest bez sensu, co my robimy, no!
No ale to co mam?
Weź skręć kierownicę w prawo, żeby ci dupa poszła w lewo.
Ale jadę przed nią choć...
Tak, ale jest przód, rozumiesz?
Ale...
To jest lina, nie, że nie masz tam nic.
Ja nie mogę wysiąść z tego samochodu, bo bym poszła i wytłumaczyła.
Bo jeżeli ja zrobię tak, to ją pociągnę za sobą.
Weź sobie klamkę, otwórz może z zewnątrz, Miśka.
No ona trochę z nami pojedzie, no jaki to problem?
No nie zaprzeczam, bo też mi się tak wydaje.
Pani Pisia idzie do nas.
No dobra, no to jadę tak jak jest, ona będzie jechała przede mną, w dupie, no ja...
O i teraz, teraz kręć w prawo, ona jedzie z nami. Kręć w prawo.
No właśnie, jaki to problem?
Nie, no nie da rady.
Tylko musisz mi mówić, bo ja już teraz jej kompletnie nie widzę. Ani z tyłu, ani z...
O?
O,
No, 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 no.
Tak nie gazuję, Chrystu.
Stój, jeszcze w prawo, jeszcze w prawo.
obok siebie to już zupełnie nie tak.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ty, ale ja już jestem na poboczu.
A gdzie lina? Lina gdzie jest? Jest.
W prawo, jeszcze w prawo. Jeszcze, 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 jeszcze możesz.
Nie chciałam wpłynąć.
No i teraz gaz, gazu, bo musi być prosta linka.
A jury na górze.
Jedź, jedź, jedź. Jedź. Gazu, no, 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 no. Ale już tam skręcasz. W prawo, w prawo trochę.
No to jest jak w prawo.
No bo musi ci dupa w lewo pójść.
To to jest w lewo, a nie w prawo.
W prawo kręcisz, sieroto. Jedź, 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 gaz, gaz, gaz. Gazuj, gazuj. Ale w prawo trochę.
Ciągnę!
Weź, bo w operatora wjedziesz. W prawo. Jedź. Ale w prawo, no bo zaraz w słupki wjedziemy.
No ty pchasz słupki, Olga! To jest właśnie posrane prawo!
Ja też się już pogubiłem, proszę państwa.
Jakie posrane? No nie umiesz jechać za samochodem?
Pani Justyno, no...
To jej wytłumacz, gdzie jest prawa, gdzie jest lewa.
Ja panią rozumiem, ale po co tyle emocji, no już.
Gdzie ona jest?
Nie wychodzi, no po prostu.
U nas.
Dobra, ja już się nie odzywam.
Kręć w lewo, to ci się dupa będzie skręcała w prawo.
No, to powiedz to jej.
Tak, to jest, to jest istotne.
Matole!
Gdzie jest prawa, gdzie jest lewa?
Ale dupa ma nam jechać w prawo, bo nas...
Gdzie lewica, gdzie prawica?
Dupę muszę odbić w tą stronę, a przód mi pójdzie w tą i wyrównam.
No to, to dupę musisz w lewo odbić, nie?
Takiej zabawy.
No jedź do tyłu, dupo, no do tyłu jedź.
Ale pociągnę was!
Jedź, nie bój się.
No przecież was ciągnę!
To podjedź do przodu i zbliż się do naszego samochodu trochę.
Bardzo dużo medycznych określeń padło tutaj, proszę państwa, a przecież mamy samochody.
Nie gazuj tak!
Po co tego
Pier...
A to nie wolno.
gazu tyle dajesz? I do tyłu też.
To tylko takie wrażenie.
O, chodź. Nic go gumą. Jedź do tyłu.
I w którą teraz kręcisz? W prawo. I nie, nie, bo kręcisz w prawo.
I w lewo już.
Nie gazuj, kurna mać!
Kręć już. No.
No i co?
Dobrze. I do tyłu.
Czekaj, gdzie był ten?
No ale wy też!
Liska, rusz.
Liśka. Jedź, jedź, teraz jedź.
Ola jedzie w drzewo.
Czekaj, bo ja na...
No przecież cały czas właśnie do tyłu miało być.
Nie, no ja to przechodzi już w ogóle wszelkie granice.
Czekaj, bo ja jestem na poboczu. Tam jakiś...
Natalia zamiast jej.
Gdzie ona jest?
Drzewo chyba macie, moje drogie koleżanki.
To mamy drzewo?
Drzewo!
Uważaj, bo drzewo mówią, że mamy. <laughs>
Natalia zamiast jej mówić, to nam mówi.
Ale nie gazuj tyle, halo. Stań już.
Już, już.
Oj.
Kamil ustawia samochody do przewozu.
Pierwszy świetnie. Kamil, Kamil, szybciej, to miało być na czas.
Nie wiem, po co kask do tego, ale... Nie ustawiaj, już siedzę, nie jedź czym prędzej.
Nie.
No. Tylko tu spokojnie, błagam cię.